Panie redaktorze, jesteśmy przed pierwszą turą wyborów i to jest logiczne, że każdy z kandydatów rywalizuje i konkuruje o to, by uzyskać jak najlepszy wynik, by przekonać do siebie jak największą liczbę wyborców, więc tym charakteryzuje się przede wszystkim pierwsza tura. Mówienie o tym, że my gramy w drużynie Trzaska, jest niepoważne, ponieważ ja tylko przypomnę, że to głosy Konfederatu, Konfederacji, wyborców Konfederacji mogą być znaczące w drugiej turze. Więc na miejscu Prawa i Sprawiedliwości po pierwsze poszukałabym problemów w ich własnym środowisku, bo z jednej strony nikt nie kazał Karolowi Nawrockiemu skłamać w sprawie ilości posiadanych mieszkań. Po drugie, jeżeli mówimy o graniu w drużynie Trzaska, rozumiem, że to Prawo i Sprawiedliwość gra w drużynie Donalda Tuska w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy wypuszcza taśmę Banasia i atakuje Konfederację, nie dając nam tak naprawdę możliwości odniesienia się do tych, do tych taśm, bo były, przy, bo były przywołane tuż przed ciszą wyborczą. Rozumiem, że to Prawo i Sprawiedliwość gra w drużynie Donalda Tuska, wykupując czy prowadząc negatywną kampanię w internecie na temat Sławomira Mentzena.